Partnerem merytorycznym programu jest Kancelaria NiK Noga i Kaczmarek. Porady dla kredytobiorcy.
Porady dla kredytobiorcy, Paulina Wasiak, menadżer działu prawnego Kancelarii NiK Noga i Kaczmarek. Przypominam, że może mogliście Państwo, że chcieliście Państwo zadawać, zadawaliście takie pytania dla naszych fachowców na profilu Kancelarii NiK Noga i Kaczmarek, profilu facebookowym, przez Messenger. Mówiliśmy o kredytach między innymi walutowych, między innymi frankowych, a teraz zebraliście Państwo pytanie dotyczące WIBOR-u, bo też o tym WIBORze troszkę powiedzieliśmy kilka dni temu. To teraz pierwsze pytanie, które dotyczyło WIBOR-u, które Państwo wybraliście, brzmi tak. Czy da się podważyć WIBOR w umowie kredytowej tak jak kiedyś franki?
Ogólnie tak. Coraz częściej podejmowane są próby kwestionowania WIBOR-u. Spór dotyczy tutaj głównie tego, czy klient prawidłowo został poinformowany o jego mechanizmie i ryzyku, czyli o tym po prostu, jak WIBOR wpływa na ratę. No, nie jest to dokładnie ta sama sytuacja jak co przy frankach, ale pewne podobieństwa jak najbardziej istnieją. Sprawy te są na wczesnym etapie, niemniej jednak już wiemy, jak z nimi działać, wiemy, jak będzie się kształtowało orzecznictwo i też zaraz oczekujemy odpowiedzi TSUE.
Czy każdy kredytobiorca może podważyć o WIBOR bank? Te wszystkie złe rzeczy, które wynikają z WIBOR-u w umowach.
Co do zasady każdy kredytobiorca z kredytem opartym o WIBOR może rozważyć takie działanie, ale tutaj kluczowe znaczenie ma treść konkretnej umowy. To niestety było konstruowane za każdym razem inaczej i sposób informowania klienta, który był praktycznie przez banki niestosowany, daje nam podwaliny do tego, żeby z tym WIBORem działać. Nie każda umowa będzie miała takie same szanse procesowe, dlatego nadal niezbędna jest indywidualna ocena każdej umowy kredytowej.
Paulina Wasiak, menadżerka działu prawnego Kancelarii NiK Noga i Kaczmarek, odpowiada na pytania Państwa. Teraz Pani Aniu, to jest odpowiedź na Pani, to będzie odpowiedź na Pani pytanie. Czy bank może zmienić mi oprocentowanie, jeśli złożę pozew? Tak ono brzmi.
Nie, bank nie może jednostronnie zmienić warunków umowy tylko dlatego, że klient złożył pozew czy coś w ogóle zaczął robić ze swoją umową kredytową. Oprocentowanie może się zmieniać wyłącznie zgodnie z zapisami umowy lub po wcześniejszym aneksie u klienta, no ale raczej nikt się na to nie będzie godził. Sam fakt sporu sądowego nie daje bankowi dodatkowych uprawnień, klient zawsze pozostaje chroniony przepisami prawa.
W związku z tym, jeżeli Państwo macie niedosyt, proponuję jeszcze raz wrócić do naszych audycji, które są umieszczane także na naszym radiowym profilu facebookowym. Zawsze po naszej premierowej audycji pojawia się tam post z linkiem do audycji. Także z tego, co widziałem, umieszczacie Państwo na swojej stronie facebookowej, na swoim profilu facebookowym te programy. Przypominam, że odpowiadamy na pytania, które Państwo zadaliście poprzez Messengera i na kolejne pytanie odpowiemy już w dniu następnym. Odpowie m.in. pani Paulina Wasiak, która jest menadżerką działu prawnego Kancelarii NiK Noga i Kaczmarek. Do usłyszenia.
Porady dla kredytobiorcy, czyli jak odzyskać niesłusznie zabrane nam pieniądze. Partnerem merytorycznym programu była Kancelaria NiK Noga i Kaczmarek.